Kolejny odcinek filmu z serii DEUTZ-FAHR Dowiedz się więcej. Tym razem postanowiliśmy poruszyć temat podnośnika elektronicznego EHR. EHR został opracowany przez firmę Bosch już w latach 70. Główne funkcje, jeśli chodzi o sterowanie podnośnikiem EHR, nie zmieniły się od tamtego czasu. Doszły dodatkowe funkcje. W tym odcinku poznacie funkcję podnośnika elektronicznego. W mniejszych modelach ciągników operator odblokowuje tylny podnośnik za pomocą przycisku stop. W większych modelach jest to dedykowany przycisk. Po odblokowaniu podnośnika na panelu pojawia się dioda, która o tym sygnalizuje. Aktywne są przyciski podnoszenia i opuszczania ramion oraz potencjometry umieszczone na panelu sterowania tylnym podnośnikiem. Podnośnik został rozblokowany. Na panelu sterowania operator znajdzie pokrętła do regulacji funkcji i ustawień podnośnika. Jedno z tych pokręteł to ogranicznik wysokości unoszenia ramion podnośnika. Funkcja może być przydatna na uwrociach pola, żeby ograniczyć ruch ramion podnośnika i przyspieszyć pracę. Kolejne pokrętło to regulacja szybkości opuszczania ramion podnośnika tylnego. Dzięki niemu operator może spowolnić ruch ramion podnośnika tylnego i zabezpieczyć maszynę przed uszkodzeniem w trakcie jej opuszczania. Kolejnym pokrętłem na panelu sterowania operator decyduje, w jakim trybie pracuje tylny podnośnik. Mogą to być tryby pracy pozycyjnej, siłowej albo mieszanej. W ustawieniu pozycyjnym podnośnik tylny utrzymuje ramiona na stałej głębokości, niezależnie od tego, jaka siła mierzona jest poprzez czujniki umieszczone na ramionach podnośnika. W ustawieniu siłowym podnośnik będzie bardzo czuły i ramiona podnośnika będą unoszone już przy minimalnej sile rozciągającej ramiona podnośnika. W ustawieniach mix, a więc w ustawieniach mieszanych, operator decyduje, jaka jest czułość tylnego podnośnika, przy jakiej sile rozciągającej ramiona tylnego podnośnika traktor zareaguje poprzez uniesienie ramion do góry. Za pomocą dużego pokrętła na panelu sterowania operator może w bardzo precyzyjny sposób regulować ustawienie ramion podnośnika w trakcie jazdy, w trakcie pracy z maszyną.
Pod dużym pokrętłem sterowania ruchem ramion podnośnika umieszczono czerwony pierścień. Ten pierścień działa jak zapadka i może być wykorzystywany w trakcie pracy na uwrociach, wtedy kiedy operator, nie patrząc na panel sterowania, może podnosić i opuszczać maszynę za pomocą dużego pokrętła. Za pomocą dużego pokrętła operator może korzystać z funkcji float tylnego podnośnika. Po skręceniu pokrętła w pozycję minimum, ramiona podnośnika tylnego opadają swobodnie. Ta funkcja jest szczególnie przydatna w pracy z maszynami, które kopiują teren, po którym porusza się traktor. Duże pokrętło do sterowania podnośnikiem obsługuje także funkcję regulacji amortyzacji tylnego podnośnika. Aby użyć amortyzacji tylnego podnośnika, ramiona tylnego podnośnika muszą być zablokowane, uniesione minimum 3/4 wysokości unoszenia podnośnika i ciągnik musi poruszać się z prędkością minimalną 3 km na godzinę. Amortyzacja uruchamia się automatycznie, a za pomocą dużego pokrętła w skali od 1 do 9 operator reguluje, jak działa system amortyzacji.